Cześć, siemano, z tej strony oczywiście DaVinci, ja Cię witam, drogi widzów, w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj do przetestowania mamy oczywiście 6 wirusów od Was tutaj na takiej specjalnej półeczce, ponieważ właśnie sobie ustawiłem taką tapetę specjalnie do odcinków. Tutaj oczywiście mam kosz pod biureczkiem, no i tutaj najważniejszy regał, najważniejsze aplikacje, które mam nadzieję, że nie będą zniszczone przez wirusy stworzone właśnie przez Was albo przekazane na przykład z internetu, jakieś ciekawe. I tu oczywiście jest specjalna tablica z donatami, także ja pokazuję donaty, które ostatnio wleciały przed odcinkiem. Jeżeli chcesz, żeby twoja wiadomość się pojawiła na tablicy, to możesz zostawić donajcika z wiadomością za symboliczną złotóweczkę, a oczywiście twoja wiadomość pokaże się w następnym odcinku. I słuchajcie, przed obejrzeniem tego filmiku możecie zostawić suba, ponieważ zaraz wybiję 10 tysięcy subów, z czego bardzo się cieszę i dziękuję wam bardzo za to. I słuchajcie, dzisiaj chciałbym szczególnie podziękować użytkownikowi Kobla Locker, ponieważ wysłał mi wirusa, nad którym bardzo długo pracował. I jest to bodajże ten wirus, który się nazywa IT. Tu mamy oczywiście instrukcje i informacje, także słuchajcie, ja sobie go zostawię na potem. Tutaj sobie położę go obok opery na pierwszym regale. I słuchajcie, może sobie przejdziemy. Aha, to jest to, bo to jest wypakowane, tak? Nie wiem, czy dobrze teraz myślę, ale chyba tak. Dobra, słuchajcie, także my sobie przechodzimy do, może być Rosja wirus i to jest rozszerzenie ISO, także jest to plik instalacyjny. Nie wiem, co się kryje pod tym, także zobaczymy sobie, wchodząc po prostu w to, plik nagrywarka obrazów. Dobra, słuchajcie, no nagramy sobie. Jak widzimy, moja niestety stacja dysków się otworzyła. Spróbuję ją tutaj zamknąć. Mam nadzieję, że to nie jest wirus, który mi zniszczy stację dysków. <laughs> Oczywiście taki mały żarcik. Zobaczymy zaraz, co się stanie. Dobra, słuchajcie, ja już jestem po lekkim cięciu. Jak widzicie, nic się nie stało aż takiego, oprócz tego, że wyjęła mi się stacja dysków i właściwie to tyle. Także nic się takiego aż nie stało. Myślę, że powinienem zinstalować jakiegoś Daemon Toolsa, aby, nie wiem, jakoś to na taki wirtualny dysk wgrać tą instalkę, ale sobie to odłożę, bo w sumie jestem bardzo ciekawy tego, a my, słuchajcie, sobie przechodzimy do kreatywnego wirusa, który jest zapakowany tak ładnie sobie właśnie w 7Z w raże, także wchodzimy sobie i słuchajcie, aha, to jest aplikacja, no dobra, słuchajcie, my sobie tutaj wchodzimy, uruchamiamy jako administrator, zobaczymy, co się stanie. <laughs> Jest dźwięk Iwony, wyłączaj ten komputer, <laughs> także widzę, że kreatywność widzów nie zna granic.
<laughs> Ale sam zamysł jest bardzo spoko, pierwszy raz w ogóle z takimi w ogóle efektami dźwiękowymi. Także ja sobie to spróbuję tutaj usunąć, to znaczy wyłączyć program. Dobra, jak widzicie, system sam mi się wyłączył, także mam nadzieję, że zaraz mi się włączy z powrotem, albo może usuną mi jakieś pliki systemowe. Zaraz zobaczymy, ponieważ jak wszyscy wiemy, nie wiadomo nigdy, co się kryje pod takimi wirusami, także włączamy sobie maszynkę naszą. A ja chciałbym tylko powiedzieć tak w ramach, jak już tu jesteście, że na 10 tysięcy widzów, jak wybije ta liczba, to odbędzie się konkurs, w którym do wygrania będą naprawdę bardzo fajne nagrody. No i oczywiście o samym konkursie powiem w następnym odcinku, także warto zostać, warto zostawić łapeczkę i oczywiście subskrypcję z powiadomieniem, aby po prostu wziąć udział w tym konkursie i żeby go nie przegapić, bo naprawdę nagrody będą bardzo fajne. Także słuchajcie, my sobie tutaj będziemy przechodzić do kolejnego wirusika. Czekam tylko, aż mi się system załaduje. I mam nadzieję, że ten wirus nic aż takiego nam nie zrobił. Ale zaraz sobie przejdziemy do Cobra Lockera. O tym dostałem ten wirus od widza, jak już wcześniej mówiłem, który naprawdę bardzo się napracował nad tym wirusem. Wydał bodajże 4 wersje, to jest właśnie wersja najnowsza 4.0, także sobie przetestujemy tego wirusika i zobaczymy, co się stanie z systemem. Czy będzie tak jak w ostatnich odcinkach, że może coś się stać temu systemowi, czy nie wiem, czy coś mi pousuwa, czy coś mi zaszyfruje. Jestem bardzo ciekawy tego Cobra Locker, także sobie to zaraz tutaj zobaczymy. O, już mi się właśnie włączyły motylki, których zapomniałem usunąć, jak testowałem sobie właśnie takie motylki. Butterfly on desktop. Także ja sobie tutaj to spróbuję usunąć. Dobra, tu już mamy. Dobra, słuchajcie, ja jestem bardzo ciekawy tego IT, więc w sumie otworzymy sobie, to jest to. Także uruchamiamy sobie to jako administrator, jestem bardzo ciekawy, co się stanie, także proces od że został zakończony. Dobra, patrzymy, widzę, że już Explorer Exe został zakończony, także prawdopodobnie teraz mi wywali cały pulpit. Jak widzicie, jest na razie cały czarny ekran. Myszka się kręci, coś się ładuje. I zaraz jestem ciekawy, co się takiego stanie. Słuchajcie, jeden widz mi napisał, czy tam nawet kilku widzów, że nie zostaję z wirusami do końca, że często je przerywam, także teraz, słuchajcie, zostaniemy sobie do samego końca efektu, bo może faktycznie czasem szybko coś wyłączam, dlatego teraz sobie zobaczymy właśnie, jak to wygląda. O kurczę. You have fallen victim to IT ransomware. Wszystkie twoje pliki zostały zaszyfrowane i twój ekran został zablokowany. O kurczę, także jak widzicie, naprawdę Bardzo, bardzo fajny wirus, z tego co wydaje mi się, bo nawet nie mogę tutaj zejść do takiego, do po prostu paska zadań. Nie mogę nic tutaj, pewnie jedynym rozwiązaniem byłoby cofnięcie się do tego. Ja, słuchajcie, sobie zobaczę, czy ja w ogóle tutaj też mi się zablokowało, ale nie, wszystko tutaj jest w porządku, czyli oryginalny system jest w porządku. Bałem się, ponieważ no, widzowie niektórzy straszyli, że nawet po odłączeniu internetu można się dostać do oryginalnego systemu, także słyszałem dużo wersji i po prostu przekonuję się w fakcie, że na razie nie ma takiego wirusa, który by się dostał nie poprzez internet, także słuchajcie, jak widzicie, musimy, żeby odblokować tego wirusa, czyli żeby odblokować dostęp do naszych ważnych plików, musimy wysłać, skontaktować się z tym oto adresem mailowym. Także ja Ci dziękuję, mordeczko, za podesłanie tego wirusa Cobra Locker, ponieważ bardzo fajny, bardzo fajna tapeta i pewnie ja tutaj wpiszę sobie Cobra Locker klucz, submit key wrong, haha. Także no naprawdę bardzo fajny ransomware, czyli jak już wcześniej mówiłem, jest to oprogramowanie szantażujące. Był w poprzednim odcinku już był właśnie był odcinek o takim właśnie rodzaju oprogramowania ransomware, czyli oprogramowanie szantażujące, chcące po prostu okupu za dostęp do naszych plików. Także słuchajcie, ja sobie powracam do oczywiście snapshota, którego zrobiłem przed włączeniem wirusa. Dobra, słuchajcie, ja już jestem, oczywiście tu jest ten wirus. Dziękuję Ci jeszcze raz, mordeczko, za podesłanie jego, bo naprawdę, no, jest bardzo fajny. I słuchajcie, to już było testowane tutaj, tu muszę zainstalować Daemon Toolsa, także pewnie zrobię to w kolejnym odcinku z tej serii. To sobie tutaj to przekładam, kreatywny wirus, nie wiem, czy to już było. Tak, to już było, to z tymi efektami dźwiękowymi też fajny wirus. Przekładam sobie to na górną półeczkę oczywiście. Wirus for DaVinci, dziękuję Ci bardzo, mordeczko, za Kuba TM za podesłanie. Open, także my sobie to właśnie teraz otwieramy, uruchamiamy, zobaczymy. Potwierdź, że chcesz kontynuować. Polecenie U, czyli nawet nie widzę dokładnie, co się stało, ale widzę, że down U, widzę, że już się robi trochę poważniej. Nie zwróciłem uwagi, czy to był batch, czy to był exe, ale wydaje mi się, że to był exe. Zobaczymy teraz, co się stanie po... Czy tylko mi się wyłączy komputer, czy jednak jakieś pliki zostaną usunięte, także zaraz sobie zobaczymy.
Dobra, słuchajcie, jak widzicie, jestem po restarcie i z tego, co widzę, w ogóle tapeta mi się zmieniła tutaj, w ogóle wszystko się zmieniło. Nie wiem, gdzie jest ta tapeta, którą wcześniej miałem. Także ja sobie oczywiście wyłączam motyle tutaj. Joke virus by KubaTM, lol, znalezienie plików wsadowego nie było możliwe. Bardzo ciekawe. Ciekawe, czy będę mógł to wyłączyć. Nie wiem, czy to jest, czy mi to zaszyfrowało w ogóle pliki, ale z tego, co widzę, to nie, więc o tyle dobrze. Zobaczymy, czy co tutaj się stało. Czy coś jest w tych plikach tekstowych. Jest tylko napis lol. I to tyle w sumie. Także bardzo, bardzo fajny wirus, dziękuję Ci, KubaTM, za podesłanie go, a my, słuchajcie, sobie cofamy do stanu poprzedniego, ponieważ <laughs> jak widzicie, no teraz w sumie wszystko mi się tutaj pomieszało, także ja sobie cofam i wracam do Was za chwilę. Dobra, słuchajcie, a my sobie przechodzimy oczywiście do ostatniego już wirusa. Tutaj oczywiście na pierwszej półeczce są wirusy, które zostały już przetestowane. Na trzeciej półeczce, na trzeciej regale właściwie z góry mamy wirusa, który jeszcze nie jest przetestowany. Jest to w batchu, takie coś, także zobaczymy sobie, co to właściwie jest. Dziękuję Ci, widzu, za podesłanie. Dobra, jakąś randomową tutaj sobie cyfrę wpiszę. To nie wirus, tylko prank, także dziękuję Ci, mordeczko, za niezłego pranka. Szkoda, bo wirus fajnie się zapowiadał. <laughs> Także słuchajcie, ja sobie tutaj oczywiście to przekładam. I oczywiście wirusem dnia według mnie zostaje IT, oczywiście z tego względu, że naprawdę ogólnie ransomware są bardzo ciekawe, nie szpiegujące, tylko szyfrujące dane. Wirusy są według mnie bardzo ciekawe, także dziękuję Ci bardzo, mordeczko, i doceniam Twoje starania. I jak widzę, teraz mi się wyłączył komputer sam, także słuchajcie, to chyba wszystko w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję i oczywiście łapeczkę, bo zbliżamy się do 10 tysięcy subskrybentów i oczywiście szykuje się konkurs, jak już wcześniej mówiłem. Także warto zostać i trzymajcie się gorąco. Życzę Wam miłych wakacji w sumie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko.